Cześć! O kolorach na zdjęciach można mówić długo. Bardzo często staramy się do tego, dążymy do tego, żeby te kolory na naszym na przykład monitorze czy później wydruku były dokładnie takie, jak były tam na zdjęciu. Ale to jest, prawdę mówiąc, dobre w momencie, kiedy robimy fotografię naukową, dokumentalną, gdzie realizm tego, co było, jest bardzo ważny. Natomiast w większości fotografii ważniejsze od realizmu jest odczucia, jakie są na zdjęciu. To zdjęcie jest bardzo dobrym przykładem tego, że realizm nie musi być z odczuciami, bo spójrz na okna w tym, bo to jest stary drewniany wagon gdzieś. Spójrz na okna w tym, na tym zdjęciu. One są zaniebieszczone. Co by świadczyło o tym, że tu w środku nie jest właściwy balans bieli, jaki tam istniał wtedy, kiedy był. To nie są jego naturalne kolory, bo gdyby były naturalne kolory, to okno, to światło za oknem byłoby, miałoby naturalne kolory, a nie ma naturalnych. To znaczy, że Dorota, bo to jest zdjęcie Doroty, zmieniła ten kolorystykę, czyli balans bieli, do tego, żeby pokazać bardziej nastrój, żeby pokazać, że przytulność, że ten drewniany wagon jest po prostu przytulny, a przytulny jest dlatego, że jest ciepły, a cieplejsze barwy są odbierane jako przytulne i tak dalej. W związku z tym nie zawsze należy pilnować się tego, żeby realne oddać kolory, bo naprawdę to w sumie widz, który będzie oglądał to zdjęcie, nie interesują realne kolory. No chyba że to ma być czysty dokument pokazujący, jak wyglądał wagon. Ale to też te realne kolory mogą się okazać, że są, nie są do końca realne, bo każdy jednak by chciał oglądać go takiego ładnego. Że te realne barwy też zależą od tego, jakby na przykład słońce świeciło na dworze albo padał deszcz na dworze, to tutaj też się się barwy pozmieniają, kolorystyka, nie pamiętam jaka była wtedy pogoda. Zdjęcie ma kilka ładnych lat, no dziesięć, dziesięć lat ma. Zdjęcie, w związku z tym nie pamiętam, nawet nie pamiętam, gdzie to było zrobione. Zrobione było przez Dorotę Canonem czterdzieści D z obiektywem Sigma siedemnaście siedemdziesiąt dwa i osiem cztery na czułości I S O dwieście, no ale Canon czterdzieści D to już jest starszy model i wtedy, i on tak czterysta to jeszcze była w porządku, osiemset I S O, to już tak było wygórowane dla niego. W związku z tym, żeby uzyskać dobrą jakość, trzeba było się trzymać w miarę niskich czułości. Przy siedemnaście siedemdziesiąt przy ogniskowej najszerszej, jaką się dało, czyli przy siedemnaście, użyty był czas jedna dwudziesta część sekundy.
Jedna dwudziesta, ale to jest tak, że to jest obiektyw ze stabilizacją, w związku z tym dzięki temu, że użyła takiego czasu, mogła przymknąć przysłonę do pięciu. Przy pełnej szerokości on miał dwa i osiem, więc jak go przymknęła do pięciu, to uzyskała większą głębię ostrości, także tutaj nie widzimy tego, żeby tam nam... Nie, nie jest tak, że on tnie po oczach, ale nie ma tego, że widzimy jakieś rozmycia. A do tego jeszcze mm, przy tej stabilizacji nie było problemu z utrzymaniem takiego zdjęcia. I warto pamiętać o tym, że nie każde zdjęcie musi być dokładnie takie, jak wyglądało w rzeczywistości, ponieważ to tylko, mm, zwłaszcza przy zdjęciach krajobrazowych, często tak się sprawdza, że to tylko ja wiem, jako fotograf, jak to wyglądało naprawdę. Ale dla mnie to też niekoniecznie musi mieć znaczenie, ponieważ ja też patrząc widzę jakoś tam, jak odbieram to zdjęcie i widzę, jakbym chciał je przedstawić. To, że na zdjęciu to jest tak, jak Jurek Mąkowski mówił, ale ty jesteś, przepraszam, dokumentalistą? To nie. No to możesz sobie zmienić to zdjęcie. Możesz pokazać tak, jak, jak chcesz, żeby ono wyglądało, tak jaka jest twoje, twój yy, artystyczny spojrzenie na to zdjęcie. Możesz z nim zrobić wszystko, bo to jest twoje zdjęcie i masz prawo przedstawić je w formie, jaka ci się naprawdę, naprawdę podoba. Zmiana kolorystyki po to, żeby podkreślić mm, przytulność tego wnętrza, do tego, żeby była ciepła, jest takim prostym, skutecznym i wartym używania, czyli że podnoszenie temperatury barwy po to, żeby mm, najlepiej to w postprodukcji już później, czyli robić w rawach, a później yy, poprawić tą kolorystykę do takiej, jaka się chce, yy, to jest bardzo dobry zabieg po to, żeby przedstawić bardziej to, jak się odczuwa to zdjęcie, niż to, jak ono naprawdę wygląda, bo to jest ważniejsze na zdjęciu. Dziękuję za uwagę. Cześć.